Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrobimy sobie wykopki. Od ostatniego odcinka dosyć sporo minęło, bo miało być daily przez tydzień, ale niestety no nie miałem bardzo czasu, kiedy nagrywać filmy, a no i wyszło tak jak wyszło. Ja dzisiaj robię kolejny film. Zostawcie suba i lajka, bo lecimy po 60 subów. Bo jakoś tak. A dzisiaj robimy sobie, jak już mówiłem, wykopki. Ponieważ tu już trochę dookoła obkopałem, bo tutaj nie będę kopać tą kopaczką, tylko tam jeszcze trochę z tamtej strony, tylko po prostu pożyczę sobie od jednego gościa bolko. Ten kombajn taki, nie Anne, tylko bolko, nie? Z643. Jestem trochę chory, bo ogólnie nie poszłem dzisiaj do szkoły. I więc mogę sobie tak trochę brzmieć jak już brzmieć i trochę po prostu mogę kichnąć i w ogóle no nie czuję się za dobrze. Czy na tyle się czuję, że mogę nagrywać film, ale też jakoś za dobrze się nie czuję, więc nie poszedłem do szkoły. Więc tak, tu już sobie dojedziemy do gospodarstwa, pokażę wam to, co mi się udało wykopać, bo serio bardzo dużo się udało wykopać ziemniaków. Na gospodarstwie tym, no, dawno tu w sumie odcinka nie było. Na gospodarstwie tym się bardzo dużo jakoś nie zmieniło. Nic nie doszło do żadnych maszyn, pól, ale to po tym. Już niedługo powinno się tu coś powinno zmienić. Wiecie co, ja sobie tu tak wcofam. Czekajcie, jeszcze to opuszczę, okej. Odczepione. Tu już się zawrócę do wyjazdu. Tu stoi druga trzydziestka, bo nią zwoziłem tą przyczepą. A ta przyczepa z tymi nadstawkami jest po prostu pożyczona. Pożyczona, sorry, no bo trochę wtedy. Tutaj jakoś nic się nie zmieniło, niedługo będziemy orać, tu tak samo. Tu też. No a tu jest to te ziemniaki, które udało mi się już wykopać przez ten czas. Trochę tu zacząłem układać te belki, ale to wyszło mi jak wyszło.
To są te belki, ziemniaki. I więcej tu już raczej nie napcham, no chyba żebym tam jakoś musiał. Ale to już musiałem kombinować, bo sorry, no bo trochę źle mi się mówi. Ciężko mi w ogóle się jakoś wyrazić normalnie. No i tutaj to jest już wszystko do tego, więc od razu jak wysypiemy zboże, znaczy jakie zboże? Ziemniaki już z kombajnu, to od razu będę jak zapełnię obie te dwie przyczepy, to będziemy jechać to sprzedać na skup. Ale to będę wycinał tak, bo to nie ma sensu pokazywać. A ja jadę już teraz po ten kombajn i widzimy się, jak już tam dojadę. Dobra, słuchajcie, ja już dojechałem tutaj po to bolko, jeszcze po ten kombajn do ziemniaków. Sobie go podepniemy, ja już się dogadałem, że go zabieram, bo nie mógł mi gościu po prostu przejechać, wykopać. Więc, musiał tam w polu robić trochę. To po prostu kombajn jest zachowany, bo on nie ma jakoś dużo tych ziemniaków, ten gościu, ale jest wszystko prosmarowane, wszystko tam, więc nie muszę już przy nim nic zrobić. Jedynie co mogę zrobić, to go wyczyścić potem, żeby nie oddawać takiego brudnego. No ale to więc będziemy już teraz, więc ruszamy. To jest jakimś coś tutaj robi. No ale jakoś bardzo się nie interesowałem, bo ludzie mi po prostu podali do niego numer, żebym do niego zadzwonił. Więc dobra, jedziemy sobie. Jedziemy sobie tutaj naokoło inną drogą. Na spokojnie. I widzimy się już na polu. Dobra, słuchajcie, ja już jestem na polu. Ja już jestem na polu, słuchaj. Dobra, słuchajcie, ja jestem już na polu. Dojechałem, nawet nie wiem, czy ta droga, co wrócałem, to już nie była szybsza, ale no. Dojechałem, jeszcze tylko 30 przyjadę. I wiecie co, ja tak myślałem, ale powinna raczej 30 dać z tym radę, no bo może z Anną już by były większe problemy. Ale chyba też powinna dać radę. Więc chyba na spokojnie to powinno dać radę. To widzimy się za chwilę, tylko 30 przyprowadzę.
Dobra, słuchajcie, ja już tutaj kopię. Trochę tutaj krzywo mi się powykopywało. Widzę tego skutki. No ale tak to się dobrze kopie. Więc będziemy sobie tak właśnie powoli kopać tutaj. Po prostu będę to objeżdżał tak dookoła, bo sobie już tam wykopałem, więc już nie ma potem, nie będzie problemu z żadnym zawracaniem czy tam.
Trochę tutaj kopię, ale właśnie mówiłem, że to jest trochę krzywo posadzone. Teraz myślę, że ziemniaki zasadzę tam gdzieś obok domu. Wiecie, miało być... O Boże, jak ja to kopię. Jak ja żem to wykopał. Jak mówiłem, że miało być daily, bo miało być, ale mi się nie udało niestety go zrobić, ponieważ miałem inne sprawy trochę i nie, no i po prostu nie miałem czasu. I myślę to jakoś nadrobić, ale teraz trochę mi naszło nauki, a teraz jestem chory, więc myślę, że trochę przez ten czas ponagrywać jakichś filmów. Nawet i na zapas, żeby później wrzucić. Więc miałem kupywać kamerę, ale rozmyśliłem się i myślałem kupić sobie kierownicę, ale jeszcze jeden mi pomysł przyszedł, żeby, ja tu po prostu zbieram tego, co tu mi się nie udało zebrać, żeby kupić sobie konsolę nową. I nie wiem. Miałem kupować GoPro nowe, albo właśnie tą kierownicę, ale chyba sobie odpuszczę to GoPro i kierownicę kupię. Ale nie wiem jeszcze, no. Kurde, nie umiem trochę tym kopać. Ale już mi trochę lepiej to wychodzi. Widzicie, zostają takie lekkie mijaki, takie te krzaczki, ale no. Co poradzę.
Teraz słuchajcie, udało mi się wykopać już praktycznie połowę pola, większość nawet. I udało mi się jakoś to równo kopać, więc tam już prawie przyczepy są zapełnione. Więc już ostatni chyba będę zbiornik sypał i będę jechał sprzedać, ale potem będę musiał to już też trochę przyrównać sobie. Ale na razie to szybko wykopię. Lecę tak jak jest, czyli no tak. Nie mam bardzo innego wyjścia. Ale zanim jak wysypę już i to wywalę, to po prostu wyrównam, żeby tu już tak, o widzicie, kolejny mijak. Ja te mijaki tutaj po ten i będę wiedział, wiem, że będę musiał znowu zrobić, żeby to <sighs> wyglądało jak należy. Bo patrzcie teraz, bo tutaj jest tak wyrównane, że teraz będzie szło to równo, a tak to. Teraz tutaj będę równo jechał i to w sobie będzie teraz dobrze szło, a zaraz będę musiał wysypać. Tak jak wcześniej mówiłem, chciałem zrobić prezentację Ursusa 912, już w sumie jest on prawie skończone wszystko tam, tylko jeszcze trochę posprzątać trzeba i w sumie to tyle. No ale jeszcze mamy plany na przyszłość, żeby do niego założyć wyższy dach. Ale to już są takie bardziej za rok, dwa i przedni napęd założyć, więc żeby ten ciągnik już by wtedy lepiej wyglądał. Tu się w miarę wyrównało. Więc zaraz będziemy sypać to na przyczepę. Sorry, w ogóle mój nos jest po prostu zatkany i tak trochę mi się ciężko mówi. Już jest chyba pełny, to wysypiemy. Wysypiemy sobie to.
I pojedziemy, ja pojadę po prostu to sprzedać. Tylko dobrze, muszę się tu ustawić, żeby to... Dobra. Dobra, weszło wszystko. Ale ja to i tak jadę już to sprzedać, więc widzimy się, jak wrócę. Dobra, słuchajcie, ja już wysypałem kolejną przyczepę. To już powinno nam pójść łatwo, bo tu wszystkie takie mijaki, to udało mi się to jakoś... Sobie tak podzieliłem sobie na pół te... To pole, żeby tak sobie trochę ułatwić, bo było bardzo nierówno i ciężko się jechało. To zbierało i bardzo mijaki zostawały. A teraz w miarę jakoś to inaczej ogarnąłem. I myślę, że będzie... Mówię, że będzie lepiej. Myślę, że teraz będzie lepiej. To wyzbieramy sobie następny film tutaj na tej serii, bo to raczej będzie z tej serii film następny. To będą orka będzie. Będę po prostu sobie orał pole. Nie to, tylko tamto pole, tam gdzie były ten gnój był rozwalany. Będziecie wiedzieli. Tam jest to pole. I po prostu tam będę tamto pole robił. A tak to sobie za odcinkiem zaoram to potem resztę. Tak w ogóle to by, jakbyście się zastanawiali, czy ja serio po prostu oram to poza odcinkiem, czy nie biorę sobie na przykład jakiejś maszyny, czy wypożyczam, czy coś, że sobie to łatwiej ułatwiam. Nie, to po prostu biorę ciągnik, gdy wsiadam, biorę w grze ten i oram, no i co? Jak mam w wolnej chwili, czy tam przed filmem, czy tam po filmie, sobie to dokańczam, żeby potem mieć zrobione.
Niby nieduży się kawałek wydawał, a ile tego wyszło. Odcinek właśnie tego, no po prostu cały kawałek tej ziemniaków. Ja wiem, że źle jadę teraz, bo nie powinienem tak jechać. No ale no, to jest gra, więc tutaj trochę mogę sobie ułatwić życie. Więc normalnie powinienem teraz tak jechać. Po tej stronie. Sobie to skończymy, to w sumie będzie jeszcze przyczepa. W ogóle skup, do którego jechałem, żeby sprzedać, znajduje się tam obok tej stacji. Jak ktoś oglądał odcinek na przykład zakupu, pierwszy odcinek z tej serii, który tam rok temu wyszedł, ponad, to wie, gdzie jest stacja i obok, no jak ktoś w ogóle ogarnia mapę Zdziechowo, to powinien wiedzieć, gdzie znajduje się stacja. I tam jest ten skup z... Obok tego jest skup z tymi właśnie takimi roślinami okopowymi. Roślinami, no po prostu ziemniaki, buraki tam można sprzedać. No i by się przydał też jakiś nowy już ciągnik, większy ciągnik, ale przed tym jeszcze bym jakieś pole chyba kupił. Widziałem tu ofertę jednego pola. To było gdzieś tam dalej, w tamtą stronę. Jakby tak, chociaż tam z hektar dwa były, jakiegoś pola większego takiego, żeby ten to kupiłbym, żeby trochę już mieć co robić i mieć potem jakiś pretekst, żeby kupić te większe maszyny, no bo obecnie tutaj mam 6 hektarów. Niecałe chyba 5,80. No ale mam te 6 hektarów, no i jeszcze jakby mi trochę doszło, to tam 8-7 i w sumie wtedy kupił jakiś teraz większy ten ciągnik, no ale to dopiero raczej na wiosnę. Na wiosnę będę coś kupywał.
A tak to na razie nic nie będę robił. Maszyny mi starczają na razie na ten areał. Ja pierdzielę, jestem głupi. Maszyny mi starczają na ten areał. Drugą 30 kupiłem po prostu, bo była w sprzedaży z tym cyklopem. A że tak w sobie by się przydał jakiś ten ciągnik pomocniczy, to mówię, że to po prostu wziąłem tą 30, tą, którą właśnie teraz robię. No i w sumie się dobrze sprawdza. Dobrze, że wziąłem, bo tak to taki ciągnik pomocniczy, żeby na przykład teraz jak ten, to nie musiałbym się bawić w przepinanie czy coś. Albo żeby ktoś mi przyjechał, tak to coś tam zawsze jest jakieś ułatwienie. Teraz znowu będę sypał. No i teraz się już łatwiej idzie to kopanie. Jadę równo i kopię. Tak to musiałem tu trochę odjeżdżać, trochę ten i to tak było takie uciążliwe. Teraz idę prosto. Prosto jadę. Bez żadnych komplikacji. I jest dobrze. Zostały tu jeszcze 4, 5 rządek. Już jest pełny ten, więc jadę wysypać to. No i będziemy się widzieć, jak już w ogóle skończę już to pole. Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, lajka, bo lecimy po 60 subów. No i co, wyczekujcie na następny odcinek z orki. No i co? No i siema.